Dzień dobry kochani, witam na krótkim filmiku z cyklu Karty Wyboru. I moi drodzy, dzisiaj głównym bohaterem jest talia kart cygańskich wykonanych przeze mnie. Skorzystałam z obrazów na stronie Pixabay, które były do użytku komercyjnego za free na czas robienia tych kart. Moi drodzy, dzisiaj do wyboru mamy skrzydła anielskie, kluczyk i kominiarza. Odpowiadamy sobie dzisiaj na, na co powinienem zwrócić szczególną uwagę i czas, powiedzmy tydzień czasu, na co powinienem zwrócić szczególną uwagę w przeciągu tygodnia czasu, od kiedy obejrzę ten film i dokonam wyboru. Dla tych, którzy wybrali skrzydełko anielskie, kochanek, moi drodzy, którzy wybraliście skrzydełko anielskie, zwróćcie uwagę na to, jak zachowuje się Twój partner, szczególnie jesteś, jeśli jesteś kobietą. Być może potrzebuje więcej Twojej uwagi lub faktycznie chodzi gdzieś na boki. Na co powinniście też zwrócić szczególną uwagę? Na to, by być atrakcyjnym dla płci przeciwnej w tym tygodniu i starannie się ubierać, wychodzić z domu ładnie ubranym, żeby przyciągać uwagę, bo dzięki temu możecie, może Ciebie spotkać coś bardzo miłego. Tak? I uwaga, romans może się wydać, jeśli jesteś w romansie. Dla tych, którzy wybrali kluczyk, na co powinieneś zwrócić szczególną uwagę w przeciągu tygodnia, od kiedy obejrzysz ten film, na wierność, czyli bądź wierny, tak, bo wszelkie innego rodzaju skoki w boki mogą wyjść na jaw. Dodatkowo pamiętaj, Twój przyjaciel może potrzebować jakiejś informacji od Ciebie, jakiejś Twojej pomocy. Odezwij się do kogoś, kogo dawno nie widziałeś, tak? Odłóż niektóre rzeczy na dłużej w czasie, nie musisz wszystko robić naraz. Poświęć trochę czasu swoim bliskim, znajomym, rodzinie, przyjaciołom. I dla tych, którzy wybrali kartę kominiarza, to ta karta mówi o tym, na co powinieneś zwrócić szczególną uwagę. Mamy kartę kapłana, rozwój duchowy. Jeżeli ktoś z Was chodzi do kościoła, dawno nie był, to warto pójść i troszeczkę się yy, odświeżyć duchowo. Dla tych, którzy chodzą do kościoła oczywiście. A dla innych troszeczkę zwróć większą uwagę na swój rozwój duchowy. Pomedytuj, może to Cię spotkać coś fajnego. Zwracaj uwagę na sny i słuchaj swojej intuicji, bo tam dostaniesz podpowiedzi. Także zwracaj szczegółową uwagę na swoją duszę, przestrzeń serca. Tutaj bądź wierny przyjaciołom, nie zapominaj o przyjaciołach, rozmowach i przede wszystkim bądź wierny sobie i nie pozwól się zbić z pantałyku. I tutaj jeszcze dla przypomnienia nie wchodzimy w romanse i uważaj na partnera, nie zaniedbuj go. Dziękuję ślicznie.